Prowadzenie państwa, rządzenie państwem to nie jest prowadzenie krótkiej, prawda, debaty. To, że ktoś się nieco gorzej poczuje w danym momencie, no nie oznacza, że za chwilę nie czuje się dobrze i nie podejmuje już kolejnych wyzwań. Witajcie, moi drodzy, nazywam się Paweł Szczuciński, jestem lekarzem, specjalistą psychiatrą. W dzisiejszym odcinku na prośbę różnych osób, które się do mnie zwracają, nieco nietypowo ustosunkuję się do wydarzenia bieżącego, jakim była elektryzująca wszystkich na świecie debata prezydenta Bidena z prezydentem Donaldem Trumpem. Jak wszyscy dobrze wiemy, prezydent Biden nie wypadł podczas tej debaty dobrze i stąd pojawiły się głosy, <clears throat> iż być może powinien on wycofać się z wyścigu prezydenckiego, ponieważ nie nadaje się w obecnym stanie zdrowia do piastowania urzędu prezydenta. Jak potoczą się wydarzenia w Stanach Zjednoczonych, zobaczymy. Natomiast kilka zdań na ten temat, czy z punktu widzenia psychiatrii prezydent Biden nadaje się, czy też nie nadaje się do piastowania urzędu prezydenta. Zacznę może od tego, że rzecz jasna ta wypowiedź ma charakter taki bardziej ciekawostkowy. Ja rzecz jasna amerykańskiego prezydenta nie znam, nigdy go nie widziałem i w żadnym wypadku to, co dzisiaj powiem, nie może być traktowane jako jakaś tutaj, prawda, wykładnia. To raczej takie, można powiedzieć, ciekawostkowe spekulacje, tak trzeba do tego podchodzić. Niewątpliwie to, co zaobserwowaliśmy podczas debaty, to to, iż 80 już blisko dwuletni prezydent Biden momentami tracił wątek, zawieszał się, był nieco zdezorientowany, co oczywiście skwapliwie wykorzystywał jego konkurent, notabene niewiele młodszy, bo z tego co pamiętam chyba prezydent Trump ma 78 lat, więc nie jest wiele młodszy od prezydenta Bidena. Co w ogóle mogło spowodować takie, a nie inne zachowanie prezydenta Bidena? No tutaj możliwości jest kilka. Nie ulega wątpliwości, że sytuacja na pewno jest niepokojąca. Dlaczego? No dlatego, że to nie pierwsza debata tego bardzo doświadczonego polityka. Prezydent Biden, zanim został amerykańskim prezydentem, był przez szereg kadencji kongresmenem, przez dwie kadencje był wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych, działając u boku Baracka Obamy. No, ma już za sobą blisko 4 lata prezydentury, ma za sobą olbrzymią kampanię. Tak więc mówimy o człowieku niezwykle doświadczonym i o człowieku, który doskonale wie i on i jego otoczenie, jak ogromne znaczenie ma debata. Taka pierwsza słynna debata, która odbyła się między amerykańskimi prezydentami, dotyczyła debaty Nixona z Kennedym. Tam Kennedy wyglądał lepiej. Uznano, iż niewielkie, że tak powiem, niewielkie mankamenty w tych wypowiedziach i w wyglądzie samego Nixona zdecydowały o tym, że walkę prezydencką wygrał Kennedy. To co dopiero tutaj mówić o sytuacji, gdy współcześnie walczy ze sobą dwóch kandydatów idących prawie łeb w łeb. No wszyscy doskonale wiedzą, iż ta debata ma duże znaczenie. Zatem nie ulega wątpliwości, że prezydent Biden zdawał sobie sprawę z wagi tej debaty. Jego otoczenie bardzo dokładnie musiało go do tej debaty pod każdym względem przygotować. Pojawia się jednak pytanie, czy można 82-latka perfekcyjnie do takiej debaty przygotować? No właśnie, pewnie niestety nie. Z czego to wynika? No wynika to z bardzo prostej rzeczy. Stan zdrowia osoby, która już ma swoje lata, może się zmienić błyskawicznie i zależy to od wielu czynników. Ciśnienie krwi, przespana bądź nieprzespana noc, odpowiedni stopień nawodnienia. Zakładam, że prezydent Biden nie jest osobą, która nie bierze żadnych leków. Przypuszczam, że jak większość ludzi w jego wieku, nie wiem, ma na przykład problemy z ciśnieniem tętniczym, w związku z tym musi brać takie leki. I tutaj wystarczyły jakieś drobne wahania. Mógł wypić, nie wiem, za mało wody mineralnej, za dużo, może ktoś pomylił się, może on sam się po prostu pomylił we wzięciu jakiegoś leku i już to mogło doprowadzić do takiego, a nie innego efektu. Na to nałożył się stres, który pogłębił ten można powiedzieć, dramat. Tak więc tak, to mogła być dosłownie dyspozycja chwili, dyspozycja dnia. I ja o tym dlatego mówię, żeby zwrócić uwagę, iż starsi ludzie wymagają naprawdę takiej pieczołowitej opieki z naszej strony, ponieważ wystarczy czasem niewielki błąd żywieniowy i dana osoba umiera, a gdyby nie to, gdyby była jakby doglądana, to nic takiego się nie wydarzy. Pojawiły się spekulacje, czy prezydent może został w jakiś sposób, nie wiem, podtruty, tak? No nie wydaje mi się. Myślę, że sztaby, które chronią obydwu kandydatów, a już zwłaszcza sztab człowieka, który jest urzędującym amerykańskim prezydentem, no na to na pewno zwracał uwagę. Czy zatem prezydent powinien kontynuować kampanię, czy może rządzić Stanami Zjednoczonymi? No, gdyby opierać się tylko i wyłącznie na tym jednostkowym wydarzeniu, wydaje mi się, że nie należy przesadzać, tak? Taka sytuacja, gorszy dzień może się zdarzyć u każdego. To prowadzenie państwa, rządzenie państwem to nie jest prowadzenie krótkiej, prawda, debaty. To, że ktoś się nieco gorzej poczuje w danym momencie, no nie oznacza, że za chwilę nie czuje się dobrze i nie podejmuje już kolejnych wyzwań. Zresztą, co ciekawe, prezydent po tej debacie uczestniczył w wiecu, gdzie według świadków funkcjonował już bardzo dobrze, w związku z tym przypuszczam, że no nie korzystny z wielu okoliczności, akurat kamery uchwyciły go w danym momencie. No ale pojawia się inne pytanie. Otóż pytanie takie, co dalej, ponieważ wszyscy są zgodni co do tego, iż prezydent czuje się coraz gorzej, jest coraz słabszy, Coraz częściej zdarzają mu się różne nieobecności, odkłada swoje obowiązki i tak dalej. No i niestety, ale teraz czas, można powiedzieć, przyspiesza. Kiedy prezydent będzie kończył swoją drugą kadencję, prezydent Biden będzie miał już 86 lat, zakładając, że dożyje do tego momentu, co jest oczywiście wysoce prawdopodobne, bo zapewne jako prezydent amerykański będzie miał doskonałą opiekę, no to jednak może się okazać, że ta jego sprawność będzie ograniczona i de facto władzę będzie piastować wiceprezydent, czy też pani wiceprezydentka. No to na pewno może niepokoić Amerykanów i niepokoić cały świat. No ale <laughs> pojawia się pytanie, czy prezydent Trump jest dobrą alternatywą. Ja nie chcę się wdawać tutaj w analizy polityczne. Myślę, że im bliżej wydarzeń, tym mogę też poświęcić odcinek prezydentowi Trumpowi, ponieważ to bardzo ciekawa, interesująca postać, ale też zwracam uwagę na to, iż prezydent Donald Trump, kiedy będzie się kończyć jego ewentualna kolejna kadencja, będzie miał już 82 lata. Tak więc no, wiele wskazuje na to, że również może nie być w zbyt dobrej formie. No, dlaczego tak się stało, że potężna Ameryka, potężne Stany Zjednoczone wystawiają do decydującej walki dwóch starszych panów? No, nie do mnie należy odpowiedzieć na to pytanie, ale wydaje mi się, że no, lepiej by było, gdyby panowie ustąpili pola młodszym kandydatom czy młodszym kandydatkom. Kto wie, może tak się okazać, kto wie, może Michelle Obama, jeżeli prezydent Biden zdecyduje się jednak nie kandydować, podejmie wyzwanie i będzie pierwszą kobietą w historii Stanów Zjednoczonych piastującą urząd prezydenta. Zobaczymy. Bardzo dziękuję za uwagę. Taki rozluźniający, troszeczkę wakacyjny, a jednocześnie odnoszący się do wydarzeń bieżących odcinek poświęcony debacie Biden-Trump.